Dziś pokażę Wam demontaż schowka w samochodzie osobowym Audi A4 B5. Podważamy sobie w pierwszej kolejności bok, zaślepkę boczną schowka od strony prawej drzwi. Widzimy, jest 1, 2, 3 zaczepy. Następnie odkręcamy dwie śrubki kluczem nasadowym. Będzie to klucz nasadowy 8 bądź 10 mm. 8 mm. Szukamy kolejnych śrubek. Są dwie z boku, z lewej strony. Odkręcamy. I jeszcze jedna po środku. Czyli 2, 4, 5 śrubek do odkręcenia kluczem nasadowym 8 mm. Wyciągamy schowek. Teraz powinien nam praktycznie samoczynnie już zejść bez żadnych zaczepów, bez żadnej tutaj presji. I tak wygląda demontaż schowka w Audi A4 B5.